Siemano Miedziowi, dzisiaj mamy dla was wyjątkowy materiał, bo jest z nami Mateusz Wdowiak i jedziemy... No właśnie, gdzie jedziemy, Mateusz?
Jedziemy odwiedzić Kacpra i zrobić mu małą niespodziankę.
No to jedziemy. Siema Kacper! Mamy dla ciebie małą niespodziankę, słuchaj.
Witam.
Cześć. Witam, witam.
Nie wierzę w to.
Słuchaj, no...
Dzień dobry, cześć. Witam.
Cześć, Jezu, ja nie wierzę w to, że przyjechałeś.
Mam dla ciebie mały upominek.
Dziękuję bardzo.
Koszuleczka, bilet na mecz, karty.
Dziękuję bardzo.
Proszę dla ciebie.
Nie, ja w to nie wierzę.
Piłę przyjmiesz?
Tak, dziękuję bardzo.
I co, to nagrywamy TikToka, nie? Jak już się tyle nażonglowałeś, tyle dni.
Tylko nie wiem, czy mi te... Nie wiem, czy mi wyjdzie ze stresu teraz.
Nie, no spokojnie, tyle czekałeś, że stwierdziliśmy, że no w końcu
Nie, musi wyjść, na spokojnie.
Nie spodziewałem się, że dzisiaj to nastąpi akurat.
trzeba wpaść, nie? Za twoją wytrwałość i determinację doceniamy to.
No. Chciałem pana spotkać bardzo. Jakoś tak pana mi się gra bardzo spodobała, jak pan przyszedł.
Kacper, zacznijmy od tego, jak to się w ogóle stało, że my tutaj do ciebie dzisiaj trafiliśmy i dlaczego trafiliśmy.
No, zacząłem, miałem ferie i Zagłębie grało sparingi i tak mówię, no coś bym zrobił takiego, bo chciałbym spotkać jakiegoś piłkarza, żeby do mnie przyjechał. Na początku miał być to duet, ale mówię tak po czasie, no duet to tak długo będzie, ale mówię, a jednak spotkać się z piłkarzem to jest co innego i mówię, niech będzie, że niech dołączy. No czekałem trochę i jak już napisaliście do mnie, no to po prostu była radość. No i fajnie, że przyjechaliście do mnie, no to jest radość dla mnie.
120 ile, powiedz mi? Jeden? Dzisiaj 120, 122?
Dzisiaj chyba... Dzisiaj będzie chyba 121, drugi, nie pamiętam, musiałbym zobaczyć, bo mi się te dni już pogubiły.
Chyba drugi, bo patrzyłem chyba dzisiaj na TikToku, że wczoraj był 121 dzień, czyli 121 dni żonglowałeś i czekałeś, aż dołączy do ciebie Mateusz.
Tak, no. Aha. Aha. Długo. No są osoby, które dłużej czekają, no ale mi się udało szybko i to mnie bardzo cieszy.
No ja wiem, czy to jest szybko, 120 dni to jednak trochę czekania jest, słuchaj.
No tak, no trochę czekania było, ale fajnie, fajnie.
Powiedz mi, niespodzianka była?
Jak zobaczyłem Matiego, jak już stoi na to nie, to już po prostu dla mnie było, <laughs> to serce mi stanęło, się tak ucieszyłem, naprawdę, bardzo fajnie.
Spodziewałeś się, czy się nie spodziewałeś?
Nie, siedziałem z mamą i tam mówię, mamo, możesz pokazać, co napisali, tam czy coś napisali. Mama mówi, no nie, no nic. Ja mówię, dobra, mamo, idę do domu, patrzę, też przyjechała. Mówię, mama mówi, że kurier ma przyjechać. Ja wychodzę, patrzę, stoi cię, ty wychodzisz z kamerą, idzie, idzie Mati. Mówię, no nie już, no to się nie dzieje, no. Ale bardzo zadowolony jestem.
Super. Słuchaj, gratulacje na pewno od nas za wytrwałość, bo naprawdę tyle czasu wytrwać i...
No. No to trochę jest kawał czasu, ale się cieszę, że szybko poszło.
Ale warto było, warto było, nie?
Warto było, no.
Nagroda była konkretna, więc chyba było warto.
No, warto.
To też tak było ciężko mi, nie? Ale mówię, nie, muszę wytrwać, bo to będzie dla niego na pewno niespodzianka za 100 punktów, nie?
Ciężko było ściągnąć.
Masz tego Manie.
No i miał niespodziankę. Wyszła niespodzianka?
Wyszła, no i da.
O Jezu. On teraz będzie przeżywał, a nikt mu, słuchajcie, nie wierzył ze szkoły.
Ale nie, no dalej nie mogę tego przeżyć.
Mówi, po co ty tak kapkujesz, po co, nie przyjedzie. Ale ja będę, może wreszcie zobaczy mnie, nie?
Nie no, udało się, tak mówiłem, że może się uda, ale jak już mi napisali na TikToku, że ten, to już byłem zadowolony, to tak bardzo.
No. No właśnie, no właśnie.
Szacunek za wytrwałość naprawdę, bo...
No.
Ale on dalej to robi. Dalej to robi, bo mówi, mamo, dzisiaj już
Dzisiaj ostatni dzień, ale
Ale teraz to już koniec i co teraz?
nagrał.
teraz trzeba nowego piłkarza, ale to już nie jest z Zagłębia.
Kacper, widzimy się na stadionie.
W poniedziałek. Mam nadzieję, że się spotkamy w poniedziałek na meczu.
Mam nadzieję, jak będę cię szukał,
No. Ja będę albo na G, albo na F2, ja tam gdzieś będę. Spotkamy się gdzieś tam.
to ja cię gdzieś złapię, to jeszcze sobie pogadamy na meczu.
No tak. Tak.
Trzymaj się.